Gdy tylko podzieliłem się z ludźmi tym, że chcę jechać do Bośni, zaczęły padać pytania: ej, po co jedziesz do Bośni? Za chwileczkę będę o tym opowiadał, ale oczywiście co? Zapraszam do subskrypcji kanału. E, po czołóweczce zobaczycie tą okolicę, którą dzisiaj poznałem, czyli tego mojego pięknego, ale to za chwileczkę, czołóweczka i lecimy. Pęk! Wow, tego się naprawdę nie spodziewałem, że będę mieszkał e, osadzony naokoło są góry. Dzisiaj może go za bardzo nie widzę, ale przede wszystkim, że będę spał w młynie. Młyn ma za mną sto pięćdziesiąt lat. Będziemy tu z Remikiem spać w tak zwanej części młynarskiej. Tu jest normalnie działający młyn, gdzie robi się teraz akurat mąkę z kukurydzy. I tutaj z Remisiem będziemy sobie spali. O, Remiś nawet śpi.
Chatka.
Chatka puchatka. Jest gorąco, bo nam gospodarz napalił. Poza tym, że gospodarz nam napalił, żeby nie było zimno, to przyniósł nam pełno różnych trunków. My myśleliśmy, że to są wina, a to są chyba jakieś tokaje wzięliśmy. <laughs> Jezus Maria, to nie dla takich amatorów, to jest dla ludzi z gór, kurde, bośniaków, a nie dla takich wieśniaków ze Polski jak my. Także wow! Rzeka, strumyk, czy co to tutaj jest? Chyba strumyk, jest tak czysta, że można z niej pić wodę, tak powiedział mi właściciel tego terenu, tego młyna. Ten młyn, który wam przed chwilą pokazałem, nie wiem, czy wspomniałem, bo nagrywałem go w jakiejś ekscytacji, ma jakieś sto pięćdziesiąt lat, dzisiaj będę w nim nocował. Ale powracając do głównego wątku, pytania, po co ja w ogóle pojechałem do Bośni? <laughs> Ja już dzisiaj nie zadaję takiego pytania. Przestałem pytać się, po co żyję, po co to, po co tamto. Jeśli coś czuję, to po prostu to robię. Przecież nie wiedziałem, że będę spał w stupięćdziesięcioletnim młynie. Mogłem sobie wyobrazić, że jakieś zobaczę góry, że zobaczę to. Mogłem wygooglować w internecie. E, ja dzisiaj lubię doświadczać, ale lubię doświadczać bez oczekiwań i bez takich Nie wiem, czy to warto, czy nie warto. Ja nie wiem. Dzisiaj pytanie, po co coś robisz? Ja odpowiadam przeważnie takich ludzi, dzisiaj dużo ludzi się na moją odpowiedź denerwuje, bo mam taką po prostu potrzebę. To po co tu jestem? Bo mam taką potrzebę. A co to jest ta moja potrzeba? Potrzeba życia. Życia takiego, jak chcę. Hmm. Czy tak można? Nie wiem. Ja coraz częściej sobie na to pozwalam i coraz częściej mi jest dobrze ze sobą właśnie, jak przestaję się pytać, po co coś robię. Jeśli świat się mnie pyta poprzez innych ludzi, że dlaczego, po co, to są ich pytania. Ja nawet na nie nie muszę odpowiadać, bo przecież to jest moje życie. Hmm. Lubię być. Lubię tu być. Lubię być tam, tam, tam. Coraz bardziej lubię być ze sobą. Jeszcze raz dzięki, że tu ze mną jesteś. Mam nadzieję, że o, mikrofon dał radę, bo strasznie wieje wiatr i szumi woda, ale bardzo chciałem nagrać w tym otoczeniu. Zapraszam już jutro na następny odcinek z pobytu w Bośni. Buziaki, trzymajcie się. Hej!